Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lewatyw i witam was w kolejnym sezonie serwera A'la Kwadratowa Masakra. Jak możecie się domyślać i ci, co są na Discordzie, dobrze wiedzą, że jest to sezon z wyspami, tak jak oryginalna Kwadratowa Masakra. Jesteśmy już na serwerze i powiem wam, jak się trzeba zapisać i co trzeba spełniać, żeby się dostać na serwer. Więc zaczynajmy. Pokażę wam teraz wyspę, na jakiej będziecie startować. Nie chcę głowy jeszcze podnosić za bardzo, żeby wam nie zdradzić za dużo, ale już w kątem oka widzieliście na pewno. Włączmy sobie rączkę. I tu będziecie startować. I uwaga! Dum, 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 dum. Jest tutaj jeszcze dużo innych wysepek, do których będziecie sobie budować mosty. A propos mostów od razu wytłumaczę, jak będą wyglądały sprawy z dirtowymi, koblowymi, słabymi mostami. Takie mosty będą powiedzmy po tygodniu, po półtora tygodnia, jeżeli nie będą zamienione, no to te osoby, które taką kupę robią, będą karane jakoś, ponieważ nie chcemy takich badziewnych mostków robić na serwerze. Ma być to ładne zrobione mostki, jakieś cokolwiek dodawać, żeby to jakoś wyglądało. Jakieś tak samo, tak samo jakieś budowle, jeżeli będą robione na odwal, jakieś dirt kupa i gruzu kupa, no to też będą osoby usuwane. Jeżeli ktoś tylko wejdzie, zrobi sobie z kobla byle co, nie będzie grał, no to od razu usuwam taki domek, wyspa zostaje czyściutka i elegancko. Na każdej wyspie jest nieograniczona ilość graczy. Nie ma tak też, że wy sobie pójdziecie na tamtą wyspę, zajmujecie sobie całą i o, i mnie to nie interesuje. Nie. Macie zająć tyle, żeby wam starczyło, tak? A trzeba się dzielić, tak? Wysp jest bardzo dużo, ogromna ilość wysp jest wkoło. I musicie sobie zajmować kawałki, nie, że pół wyspy ktoś zajmie jakiejś ogromnej albo dużej. Jeżeli jest to jakaś naprawdę malutka wyspa, no to ktoś sobie zajmie, spoko, to będzie jego wyspa, ale tak czy siak nie ma zajmowania wysp ogromnych ilości. Teraz, co do pluginów, o, jeszcze stare są tikety. Zgłoszenia zostają, tak jak już się wam pokazało ładnie. Zgłoszenia zostają. Jeżeli ktoś nie wie, jak działają zgłoszenia, musicie sobie zobaczyć mojego Overwatcha. Będzie identyczna zasada z tymi zgłoszeniami. Logblock oczywiście standardowo zostaje. Będzie planowana w dodania wewnętrznej waluty, dodatkowe jakieś tam dolary czy złote. I te złote oczywiście będą takie, że będzie można robić też własne sklepiki, też plugin na własne sklepiki będzie. I dodatkowo myślę, że to tyle. Żyć na razie nie przewiduję, chociaż jeszcze nie wiadomo. I co więcej? Więcej jest to, żeby się dostać na serwer, to zapisujecie się tu pod filmem, w komentarzu. Wy musicie napisać swój nick, dokładnie według takiego schematu, jak wam mówię. Nick z Minecrafta dwukropek i piszecie nick, nick z Discorda, potem wiek, kilka słów o sobie.
Czyli takie macie cztery spełniać warunki na razie, czyli nick z Minecrafta, z Discorda, wiek i coś o sobie. Dodatkowo musicie mnie subskrybować, bo robię oczywiście to dla widzów swoich, a nie dla przypadkowych osób, więc musicie mieć subskrypcję u mnie i włączone publiczne subskrypcje. Będziecie mieli link w opisie, jak włączyć bądź wyłączyć te subskrypcje. To jest link akurat do wyłączenia, ale analogicznie się je włącza. I dodatkowo musicie, to jest wymaganie konieczne, być na Discordzie, ponieważ większość informacji ważnych dotyczących wersji Minecrafta, która jest 1.15.2, 1.15.4 i innych IP i tak dalej, będzie właśnie na Discordzie. Tak samo o informacji, kiedy live z serwera i tak dalej, to będzie wszystko na Discordzie, więc na Discordzie musicie być, musicie wbić na Discorda, macie w opisie zaproszenie, jeżeli kogo jeszcze nie ma, niech się wstydzi. I start będzie podany też na Discordzie, bo jeszcze nie wiadomo do końca kiedy. Tu będziecie mieli spawn lub tam w baloniku. Tu będziecie mieli jakieś tam ogólne zasady serwera. Ta wyspa nie będzie mogła być niszczona, tylko te wszystkie w koło, prócz tej, na której teraz jesteśmy. Coś tu będzie może powstawało, może coś będzie na dniach powstawało, jakieś admin shopy i tak dalej, i tak dalej, także kto wie, zobaczymy. No i cóż, to na razie tyle informacji na początek. Krótki film, 5-minutowy będzie, ale myślę, że najważniejsze informacje wam przekazałem. Mówię, jeżeli czegoś zapomniałem o filmie powiedzieć, to będzie wszystko na Discordzie. Na Discordzie też się możecie odpytywać. I ważne, żebyście zaakceptowali po wejściu na Discorda regulamin i zaakceptowali go, bo to jest bardzo ważne. I cóż, to wszystko na ten moment. Wbijajcie na Discorda, czekajcie na informacje, bo niedługo start. Będzie niezła akcja z tymi wysepkami, jakieś hotele. Wyobraźcie sobie hotel na tej małej wysepce, może być ciekawie, albo jakieś inne sklepy i rozmaitości. Co do rud, dropienia, myślę, że będzie normalnie. Zobaczymy jeszcze, ale na razie jest planowane, żeby był normalny drop. Mówię, wszystko jeszcze jest do dogrania. Zapisy muszą być wcześniej, stąd ten filmik, a jeszcze jakieś szczegóły na pewno będą na Discordzie. Także to wszystko na ten moment. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca się robi. Wbijajcie na Discorda, czekajcie na info, bo niedługo startujemy, a ta wyspa za mną jest zarąbista, co? Dobra, trzymajcie się, siemano.